Cześć, witajcie. Wiele osób pytało o rower. Nawet niektóre osoby już zaczęły pisać, czy mógłbym zrobić recenzję tego roweru, pokazać, co to jest, ile to warte. Powiem wam, że dzisiaj wyjątkowo wyjechałem z serwisu, bo już trafił po dwóch miesiącach na serwis, a więc przynajmniej będzie o czym pogadać. No ale zobaczcie, to jest to maleństwo. Sympatyczne, małe maleństwo. Generalnie firma G T S Benelux niby jest producentem tego roweru, ale jak dla mnie to wszystko pakowane jest w kontener przez Chińczyka i wysyłane zupełnie jak do firmy Stella. Więc nie spodziewajmy się kokosów, czysty Chińczyk. Cena jego dwa tysiące czterysta to baza, dodatkowa bateria to jest czterysta euro i bagażnik przedni, który widzicie, to jest na dzień dobry sto euro. Hmm, ale powiem wam, nie jest złe. Nie jest złe, dlatego że silniczek w kole lanym dwieście pięćdziesiąt watów, ale mojego kolegi kolega, który ma kolegę, powiedział, że spokojnie ten silnik ma trochę więcej niż dwieście pięćdziesiąt, że można go rozkręcić, ale po co? W Holandii jest dopuszczone dwieście pięćdziesiąt, więc nie wnikajmy w to. Drugą rzeczą, która rzuca się w oczy, jest bateria. Bateria czterdzieści osiem voltów, dwanaście przecinek cztery watogodziny, amperogodziny, przepraszam. I najzwyczajniej w świecie problem jest z tym, że ta bateria jest wyższa i krótsza. Normalnie w rowerach macie dotąd baterię, która jest troszeczkę niższa. Bateria w nim starczy przy prędkości eko, czyli około dwudziestu na godzinę na dystans w granicach czterdziestu kilometrów. Z kolei jak pójdziemy już hardkorowo dwadzieścia pięć do trzydziestu maksymalnie, bo tyle idzie na nim wyciągnąć. Aczkolwiek jeszcze raz powiem, kolega kolegi, który ma kolegę, testował taki rower i mówi, że spokojnie można pięćdziesiąt siedem tym latać, nawet do sześćdziesięciu. No ale ja nie zamierzam tego testować, bo w Holandii jest to niedozwolone. Druga rzecz, więc trzecia w tym momencie, to kapcie. Kapcie, jak widzicie, fatboyki <clears throat> dość ciekawy mają bieżnik. Niektóre mają dość um, tragiczny bieżnik, gdzie po dwóch miesiącach jest y, goły. Ja wam pokażę z kolei tył, bo dość często tył zamykam. Jak na razie widzicie, ładne ząbki niespiłowane. Eee, kolejna rzecz to bagażnik przedni. Bagażnik przedni, na nim wożę kuferek. Jest naprawdę warty kupienia, on kosztuje sto euro. Naprawdę robi wrażenie. Bo jeśli chodzi o tylny bagażnik, ha, na tylnym bagażniku miałem założony kuferek, który notabene teraz mam z przodu. I niestety ten bagażnik przysiadł.
W chwili obecnej czekam, około dwudziestego piątego grudnia będzie nowy, wyższy, dlatego że teraz są modele z wyższymi bagażnikami. Może uda się wcześniej wy-, wyciągnąć. Eee, tylko po to, żeby... No właśnie, co do mojego nowego projektu. Oczywiście rowerek wyposażony w lampę ledową. Tak, nic nie było tu czyszczone, jak widzicie. Specjalnie do materiału mówię, zostawiam. Lampa LEDowa dość mocna. No i e, z przodu jak... O, tutaj macie G T S Benelux. Ten znaczek jest naprawdę wlakierowany. Model to NOBEL. No i jak już niektórzy pewnie zwrócili uwagę, on ma tutaj coś dziwacznego założone. To coś dziwacznego to jest, e, przeze mnie zamontowana dodatkowa bateria, dlatego że kupiłem drugą baterię i zawsze mnie wkurzała wymiana baterii, bo musiałem stawać i tak dalej. W chwili obecnej jest to mm, Operantus Opentus, <laughs> jak ja to mówię. Muszę jeszcze założyć switcha, e, podpiąć switcha i następnie tutaj, nie wiem czy widzicie, e, do komputera, tu jest komputer. O, tutaj. Do komputera jest kabel wychodzący od tej baterii przez switcha dwupoziomowego. Podpinamy się i wtedy możemy się przełączać między jedną a drugą baterią. Od razu Wam mówię, nie należy podpinać dwóch baterii. Ten zestaw możecie sobie kupić, em, w firmie. On kosztuje, e, czterdzieści euro ten zestaw. Deskę sobie sam dorobiłem, e, z przyjacielem żeśmy na szybkiego zmontowali, mm, i, i przykręciliśmy ją i, i naprawdę dobrze wygląda. Trochę ciężko bateria gdzieś tu wchodzi, no a to wszystko dlatego, że tutaj żem troszeczkę, e, za bliski dystans zrobił między jednym a drugim. E, co dalej? No, komputerek w chwili obecnej przejechane ponad siedemset kilometrów. E, I zaraz Wam pokażę. siedemset czterdzieści kilometrów przejechane. On tu ma w chwili obecnej pięć biegów. Normalnie może być też dziewięć. Można zmienić to w ustawieniach, czyli jeszcze płynniej można dodawać gazu. Jeśli chodzi o kontroler gazu w ręce, jak widzicie, jest zaślepiony, odpięty, aczkolwiek nadal istnieje możliwość podpięcia. Tylko, tak jak już mówiłem na wielu materiałach, nie można używać manetki gazu w ręce, gdyż używając manetkę gazu w ręce możemy stracić rower, bo wymagane jest jego zarejestrowanie. Dlatego, że pojazd posiada kontroler gazu w ręce, a to jest niedozwolone. Hamulce hydrauliczne, jakieś te Tektro, nie wiem co to jest. W każdym razie wiem, że siedem przerzutek, które posiada, to najzwyczajniej w świecie Shimano. Szczęść Boże, że chociaż jedno coś oryginalnego. <clears throat> Tutaj oczywiście Jak widzicie, o, kolejna opcja, czyli od silnika kabelek, pegi wystawiane. Możecie sobie drugą osobę, że tak powiem, zapakować na rower i on sobie spokojnie z tym poradzi. I jest jeszcze jedna rzecz, którą Wam pokażę. Specjalnie to zabrałem. Tu jest kontroler. To jest kontroler gazu, którym nie można montować z przodu. Tu. Zakaz. Nul. Pamiętajcie o tym. E, dlatego, że montując coś takiego narażacie się na utratę roweru, więc nie róbcie tego. Maksymalna prędkość e, przy prędkości e, powiedzmy dwadzieścia pięć trzydzieści na godzinę, dystans tego roweru to jest około dwudziestu do dwudziestu pięciu kilometrów. W zależności e, od... inaczej. Wszystko zależy od tego, jak długo jedziecie na silniku. <clears throat> Te testy, czyli te kilometry, które Wam mówię, są w wyniku moich testów, które są prowadzone na trasach długodystansowych. Czyli trasa około czterdziestu kilometrów, czy nawet pięćdziesięciu kilometrów. I wtedy ciśniemy cały czas na, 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 na silniku, tak? Silnik plus pedały, bo ruszając pedałami z automatu uruchamiamy silnik. To jest mniej więcej, e, powiem Wam tak. Normalnie bateria posiada pięć kreseczek. Teraz obecnie mam cztery. To jedna cała bateria plus trzy kreski z drugiej baterii <clears throat> na, dystan- na dystansie około czterdziestu pięciu kilometrów. Więc swego czasu jak przetestowałem go, żeby tak dociągnąć się mocniej, no to tak na poziom pięćdziesiąt pięć kilometrów, na pięćdziesiąt pięć mniej więcej kilometrów dwie, dwie baterie starczą. Czyli tak jak powiedziałem, około dwadzieścia pięć kilometrów na, na pełnym gazie, wciąż jadąc na silniku. Ale jeśli latamy na dostawach, na przykład jeździmy na dostawach na Uberze, Flinku czy, czy w innych firmach, bo jest jeszcze, prawda, Gorilla i jeszcze jakaś tam jedna firma, łącznie z Thuisbezorgem, to najzwyczajniej w świecie tutaj baterii nam starczy na wiele dłużej, na wiele więcej kilometrów, tak, bo jedziemy, wracamy, stoimy, tak? Nie kontynuujemy wciąż jazdy. W każdym razie tu będzie wymieniany bagażnik. Bagażnik teraz montujemy wyższy, dlatego że firma G T S benelux wypuściła wyższe bagażniki, no albo któryś Chińczyk wpadł na pomysł. I wtedy będziemy tutaj montować inny staw związany z moim nowym projektem. Hamulce, tak jak mówiłem, hydrauliczne, ale one nie są szałowe, jak we wszystkich Chinolach. No, po prostu te tarcze mają wiele, jak że tak powiem, do życzenia.
Generalnie rzecz biorąc, dlaczego byłem na serwisie? To bardzo szybkie. Tutaj jest sensor, który w wyniku pedałowania płytka obraca się i przekazuje sygnał do silnika, że hej, jedziemy. To jest jakby odpowiednik trolla, czyli manetki gazu, gdzie musimy fizycznie ruszać, żeby to działało. Tak, oczywiście on ma jeszcze haczyk do przyczepki, jak widzicie. To nie jest żart. <laughs> Ehm, no ale jest parę mankamentów i tego nie będę ukrywał, nie jestem z tego cholernie zadowolony. Dzisiaj to zostało zgłoszone do tej firmy. Mianowicie korozja śruby. No jest to wkurzające. Tak samo <coughs> z tej strony. Taka już, no dobra, delikatna, ale brak tych zaślepek. I tutaj delikatna, delikatna, delikatna korozja. Nie za duża. Ale tak poza tym, to powiem Wam, że rower robi niezłą robotę. Naprawdę warto, no warto zainwestować tyle pieniędzy. Ja wiem, że ktoś za chwilę powie, stary, Chińczyka mogę wy-, wyheśtać za tysiąc pięćset, tysiąc czy tysiąc siedemset, z AliExpressu nawet taniej. Jasne. Tylko problem jest w tym, że firma G T S Benelux jest zarejestrowana w Holandii, mają, jak oni to mówią, produkcję, montaż rowerów i mają certyfikat, że ten rower spełnia normy holenderskie odnośnie rowerów elektrycznych. Czyli nie posiada kontrolera, kontroler w ogóle jest osobno, oni go nie montują, bo jest nielegalny, ale jest w zestawie. E, dodatkowo silnik dwieście pięćdziesiąt, więc spełnia ich normy, te holenderskie normy, tak? No i to, że jest dwuosobowy, to jest takie trochę bardziej naciągane, dlatego że te drugie siedzenie to bardziej dla dzieciaka. Aczkolwiek powiem Wam, że już tutaj dorosła osoba, metr sześćdziesiąt na tym rowerze z tyłu jechała i było naprawdę, naprawdę fun, on sobie nieźle radził. Czy warto? No cały czas to jest pytanie, powiem tak, jakościowo jest on dobrze zrobiony. On na pewno nie jest to taki typowy chinol, który jeździ, skrzypi i skrzeczy. Dwa, że jesteście na certyfikatach, więc nawet jak was policjant zatrzyma, to chłopie sprawdź sobie, że, że rower ma certyfikaty i pocałuj misia w trąbkę, bo nie jest to Chińczyk z Chin ściągany z AliExpressu bez, bez certyfikatów unijnych. Kolejną rzeczą, że nie posiada <clears throat> manetki gazu. Komputer bardzo przyjazny, wam powiem. Bardzo ciekawy. Są też fajne kody. <laughs> Kolega kolegi do mnie mówił.
Ale ja w to nie wnikam. Oczywiście jeszcze najważniejsza rzecz, przód jest amortyzowany z możliwością zmiany skoku amortyzacji, czyli możemy mieć miękką, jak widzicie, miękka dochodzi do tej wysokości. Tutaj, o, to jest miękki skok, a z kolei możecie sobie jeszcze za pomocą tego pokrętełka skrócić ten skok, czyli zrobić twardszy. Sam rower w sobie też jest już twardy, więc na dziurach można sobie tyłek naprawdę odbić, to Wam powiem szczerze. Dodatkowa bateria, koszty to jest czterysta euro. I tak jak mówiłem, dorzucając pięć dych i kawałek deski i, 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 i kawałek, że tak powiem, kogoś do pomocy, to możemy sobie sklepać dodatkową baterię. Aczkolwiek tutaj, i to jest najlepsze, taka rada dla tych, którzy na przykład mają podobne rowery, da się wstawić baterię, mm, która jest notabene na AliExpressie, kosztuje około trzysta osiemdziesiąt, nie, teraz dwieście osiemdziesiąt euro w promocji była, czterdziestoamperowa, nie dwanaście cztery, tylko prawie czterdzieści amperogodzin, o mocy czterdziestu ośmiu voltów. Można by było ją tu wstawić. Są też takie trójkątne podwieszane i też one mają podobną moc, w podobnej cenie około trzysta euro były w promocji. Także spokojnie można by było wyjąć tą baterię, zapiąć nową, podpiąć się tylko pod, pod kompa, tak? No, można kombinować. Ale powiem Wam, że ten deseń dla tych, którzy posiadają takie fatboye w zbliżonym stylu, bo jest ich sporo, najzwyczajniej w świecie możecie sobie wstawić. I jeszcze raz na koniec materiału Wam powiem, nie wstawiamy manetki, nawet jeśli dostaniemy do przodu, bo to grozi utratą roweru, to nie jest żart. Poza tym jeszcze prędkość nie może przekraczać do trzydziestu jeden kilometrów. dwadzieścia pięć to jest podstawa maksymalna, do trzydziestu jeden jest tolerowane, ale w momencie przekraczania tego, biorąc tolerancję pod uwagę, czyli jak przekroczycie trzydzieści pięć kilometrów, no to jesteście biada, bo też mogą Wam rower zabrać albo porządny, porządny ticket Wam wstawić. Pamiętajcie, że fatboye podlegają pod kontrolę na rolkach. Tak, to nie jest żart. W Holandii normalnie na rolki zostaniecie, zostaniecie wpuszczeni i zostanie to sprawdzone. No i tyle. Tyle szybkiej opinii na temat tego sprzętu. Fotel wygodny, więc można naprawdę sporo sobie poszaleć. Wcale, wcale nie żartuję. Czy warty? No powiem tak, warty. Jakby nie był warty, to już by był oddany komuś i już by było szukane coś nowego. Trzymajcie się bardzo gorąco i do usłyszenia.